Przed świętami każdy dom zamienia się w małe pole bitwy. Kurz znika, okna błyszczą, podłogi pachną, a człowiek i tak ma wrażenie, że dopiero zaczyna. Dlatego dziś opowiem Ci 10 moich sekretów sprzątania, takich jeszcze z czasów PRL, kiedy chemii w sklepach było tyle co nic, a wszystko robiło się domowymi sposobami. Prosto, tanio i skutecznie. Ostatni sekret zaskoczy Cię najbardziej, gwarantuję. Zaparz herbatkę, usiądź i posłuchaj, bo te triki potrafią odmienić całe święta. Pierwszy sekret. Ocet z cytryną. Mój płyn do wszystkiego. Pierwszy sekret, kochanie, to coś, co zawsze miałam w domu, zanim jeszcze przyszła moda na eko sprzątanie. Ocet i cytryna. To był mój płyn do absolutnie wszystkiego. Mieszasz pół szklanki octu z pół szklanki ciepłej wody i dodajesz sok z jednej cytryny. I tym możesz czyścić blaty, kafelki, piekarnik, lodówkę, nawet okna. Zapach szybko znika, a zostaje blask i świeżość, jak po sprzątaniu godzinami. W PRL to był złoty środek. Tani, skuteczny i zawsze pod ręką. A przy okazji cytryna usuwa zapachy, a ocet rozpuszcza tłuszcz. Dwa składniki, a roboty robią za 10. Drugi sekret. Para z garnka. Sposób na okna bez smug. Drugi sekret jest taki prosty, że nowoczesne panie domu nawet o nim nie słyszały. Para z gorącego garnka. Stawiasz duży gar wody na kuchence, podgrzewasz, aż zacznie mocno parować, a potem przenosisz go pod okno. Para osiada na szybie i wtedy przecierasz ją ściereczką z mikrofibry lub starą pieluchą tetrową, jak robiłyśmy kiedyś. Żadnych smug, żadnych zacieków, a szybka wygląda jak wymieniona na nową. W Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej nie było płynów do szyb, więc radziłyśmy sobie inaczej. I powiem Ci szczerze, działało znacznie lepiej niż dzisiejsze spreje. Trzeci sekret. Sodowy odkurzacz do dywanów. Trzeci sekret to coś, co uratowało niejedną wigilię. Soda oczyszczona. Posypujesz dywan cienką warstwą sody, zostawiasz na pół godziny, a potem odkurzasz. I nagle dywan pachnie świeżej niż po profesjonalnym czyszczeniu. Soda wciąga zapachy, wilgoć i kurz głęboko z włókien. W PRL dywany miały swoje lata, ale dzięki temu trikowi wyglądały i pachniały jak nowe. To świetny sposób, jeśli nie masz czasu na pranie, a chcesz, żeby dom pachniał świeżo, jak u babci w święta. Czwarty sekret. Ciepła szmatka i sól. Sposób na przypalenia.
Czwarty sekret to sól i ciepła szmatka. Kiedy garnek ci się przypali, a przy świątecznym gotowaniu to normalne, nie szoruj go od razu. Zalej dno warstwą soli, polej odrobiną gorącej wody i przykryj mokrą, ciepłą ściereczką. Zostaw na godzinę. Przypalenie mięknie, odchodzi samo, a ty nie niszczysz garnka druciakiem. Babcie robiły tak od pokoleń. Tanio, bez wysiłku i bez nerwów. Wystarczy odrobina cierpliwości i sól, która naprawdę robi cuda. Piąty sekret. Cytrusowy grzejnik. Naturalny odświeżacz. Piąty sekret jest idealny na święta. Cytrusy na grzejniku. Kiedy dzieci były małe, kładłam na kaloryfer kilka skórek z pomarańczy albo mandarynek. Ciepło uwalniało ich olejki eteryczne i cały dom pachniał jak gwiazdkowy targ. Do tego troszkę goździków obok. I już było przytulnie. Żadnych chemicznych odświeżaczy, tylko natura. Ten babciny sposób działa do dziś, a ludzie, którzy wchodzą do domu, od razu mówią: ojej, jak tu pachnie świętami. Kochanie, zanim przejdziemy dalej, muszę coś powiedzieć. Wasze komentarze i subskrypcje to jest dla mnie prezent większy niż cała choinka. Dzięki wam mam już ponad 16 tysięcy pięknych dusz na tym kanale. Dziękuję. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to zrób to teraz. Sprawisz mi tym ogromną radość. Szósty sekret. Pietruszka i soda. Wybielanie fug. Szósty sekret, kochanie, to prawdziwa magia dla fug, które po roku potrafią wyglądać tak, jakby przejechał po nich cały blok. Wystarczy zwykła soda oczyszczona i odrobina wody. Mieszamy je tak, żeby powstała gęsta pasta, trochę jak do naleśników. Nakładamy ją na fugi i zostawiamy na 10 minut, żeby miała czas wgryźć się w brud. A teraz wchodzi najważniejszy trik mojej babci. Szczoteczka zanurzona w soku z pietruszki. Pietruszka ma naturalne właściwości rozjaśniające, o których mało kto dziś pamięta. Przecierasz powoli, ruchami tam i z powrotem i nagle fuga robi się jaśniejsza dosłownie na twoich oczach. Soda czyści, pietruszka wybiela, a razem robią takie cuda, że łazienka wygląda jak po remoncie. I najlepsze w tym wszystkim? Żadnej chemii, żadnych oparów, żadnych drogich preparatów z reklam, od których człowiek musi otwierać wszystkie okna. Domowe, tanie i w 100% skuteczne. Tak sprzątałyśmy kiedyś i tak warto sprzątać do dziś.
Siódmy sekret. Odwrócona szczotka do kurzu. Metoda mojej mamy. Siódmy sekret pochodzi jeszcze od mojej mamy i powiem ci szczerze, do dziś nie widziałam lepszej metody. Większość ludzi zaczyna od wycierania półek, a potem dziwi się, że kurz lata po całym pokoju. A mama zawsze powtarzała, najpierw strząśnij kurz w dół ruchem od siebie, jakbyś zamiatała powietrze. Kurz opadnie na podłogę, a dopiero wtedy go zmywasz albo odkurzasz. To jest cała magia. Nie rozcierasz brudu, tylko pozwalasz mu spaść tam, gdzie możesz go łatwo zebrać. W PRL nikt nie znał słowa ściereczka elektrostatyczna. Używało się starej szczotki, rajstop i pieluch tetrowych. I to działało tak dobrze, że pół mieszkania można było ogarnąć w 5 minut. Dzisiaj ludzie kupują drogie gadżety, a kurz dalej lata jak śnieg na wietrze. A moja mama załatwiała sprawę jednym sprytnym ruchem i starymi rajstopami. Prosto, tanio i skutecznie. Dokładnie tak, jak lubię. Ósmy sekret. Skrobaczka do szyb. Nie tylko do auta. Ósmy sekret może cię naprawdę zaskoczyć, kochanie. Bo kto by pomyślał, że zwykła skrobaczka do szyb od samochodu może być najlepszym narzędziem w kuchni. A jednak w Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej to był przedmiot niezastąpiony, nie tylko zimą. Taka skrobaczka idealnie usuwa zaschnięty tłuszcz z piekarnika, przypalenia z płyty kuchennej, a nawet stary brud, który siedzi tam od Wielkanocy. Nie rysuje powierzchni, nie niszczy emalii i nie wymaga szorowania do utraty tchu. Przykładasz, delikatnie przesuwasz i brud schodzi jak farba po remoncie. Wtedy każda gospodyni miała ją w szufladzie, bo była tania, prosta i niezniszczalna. A dziś? Ludzie drapią piekarnik metalowymi gąbkami, aż serce boli patrzeć. A potem dziwią się, że mają rysy na pół życia. Tymczasem babciny trik działa bez wysiłku. Jedno narzędzie, które kosztuje parę złotych, a potrafi uratować każdy piekarnik. Taki PRL-owy sprytek. Dziewiąty sekret. Woda z mąką. Polerowanie drewna. Dziewiąty sekret to coś, o czym prawie nikt już nie pamięta. Woda i mąka. Robisz rzadką papkę, wcierasz w drewniany blat albo podłogę, czekasz, aż przyschnie i polerujesz suchą szmatką. Drewno robi się matowo błyszczące, gładkie i zabezpieczone. W PRL tak pielęgnowało się meblościanki, stoły i parkiety. To stary, genialny sposób, który sprawia, że dom wygląda jak po renowacji. Dziesiąty sekret. Świąteczny rytm. Najważniejszy sekret sprzątania.
Dziesiąty sekret jest najważniejszy, choć nie ma nic wspólnego z octem ani sodą. To świąteczny rytm sprzątania. Babcie zawsze powtarzały: nie sprzątaj wszystkiego naraz. Jednego dnia kuchnia, drugiego okna, trzeciego podłogi. Wtedy nie ma zmęczenia, nie ma paniki, a dom pachnie świeżością przez całe święta, a nie tylko jeden dzień. Sprzątanie to nie maraton, to rytuał, który przygotowuje serce na Wigilię. I właśnie dlatego święta u babci zawsze były takie piękne.